Hej kochani, hej! Witam Was na odcinku, w którym właśnie sprawdzimy wyniki ekstra pensji i ekstra premii. Mam trzy zakłady i właśnie do każdego z tych zakładów jest dopisana ekstra premia, taka dodatkowa, za którą właśnie płacimy złotówkę, czyli do podstawowej kwoty 5 zł doliczamy złotówkę i płacimy wtedy szóstkę. A więc mam trzy zakłady, i więc wyszło 18 zł. I tutaj, tak jak Wam mówiłam, jest to filmik zapasowy, ponieważ miałam wtedy więcej czasu, bo miałam wolne, więc postanowiłam, że 31 maja właśnie wrzucę losik, zakładzik i odbyło się losowanie dnia właśnie 31 maja o godzinie 22. Ja nagrywam już to o wiele później, jak to widzicie, ale mam nadzieję, że nie przeszkadza właśnie Wam to, że nie są to aktualne wyniki. Oczywiście te wyniki możecie zobaczyć na stronie Lotto, że faktycznie takie były. Ja po prostu miałam wtedy więcej czasu, więc postanowiłam wykorzystać okazję i coś tu dla Was mieć w zapasie, coś ponagrywać dla Was. I tutaj mamy trzy zakłady, w których musimy mieć co najmniej dwie liczby, żeby cokolwiek trafić. I tu są takie nietypowe liczby, bo 1 z 4, one też się wliczają do ewentualnych wygranych, ale za chwilę zobaczycie, jak to wygląda. Tabelkę już macie. Liczymy właśnie tabelki osobno, ale wliczamy i tą, i tą. I tak jak mówiłam, co najmniej dwie liczby muszą być. I tutaj niekoniecznie musimy trafić na przykład jedynkę, bo jeżeli będzie tutaj, będą dwie liczby, a tu nie będzie, to i tak coś będziemy mieć. Ale fajnie, jak tutaj też się coś trafi, to wtedy więcej płacą. Tak mi się przynajmniej wydaje. Z tego, co tam widziałam, to tak zazwyczaj bywa, jak się trafi 2 plus na przykład 1, no to coś już jest. Ale dobrze. Przybliżenie może minimalne. Gdzieś takie. O. I zaczynamy zakład pierwszy. Sprawdzamy według pierwszej tabelki, czyli ekstra pensja. I tak, szóstki nie ma, 23 mamy. Możemy zakreślić 23. 27 jest. Mamy 27. Aha, i właśnie nie powiedziałam Wam jeszcze, że stawka podstawowa, jedno losowanie i własne liczby, kochani. Bo zapomniałam powiedzieć, a liczba z tych takich specjalnych, powiedzmy, była 4, a ja mam jedną, ale ważne, że mamy tutaj dwie liczby, kochani, czyli sprawdzamy według tej tabeli, już Wam ją za chwilę Wam pokażę, jak ona wygląda. W sumie już Wam mogę tu wkleić, a ja tu sama muszę chwilę poszukać, ale już momencik.
A więc tak, 2 plus 0 z tych daje nam 5 zł, czyli zwrocik za zakład jest 5 zł, super. I tak się zastanawiam, jak ja tutaj mam coś pisać, bo mam dwie tabelki do jednego zakładu i troszkę pomarzymy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Bierzemy się właśnie za drugą tabelkę, ale w pierwszym zakładzie jeszcze jesteśmy. No i tak, czwórki nie ma, bo jest trójka, 12 nie ma, 14 nie ma, 30 nie ma i 34 nie ma, a liczbą specjalną była tutaj liczba 3, a ja wzięłam jedynkę, więc nie trafiłam ani tu, ani tu. I tutaj już nie było dwóch liczb, więc w pierwszej tabeli się udało, a z drugiej nie. Może to i dobrze, bo nie muszę tutaj dużo mazać. Chociaż oczywiście oczekujemy jak najwięcej trafień. Przechodzimy do zakładu drugiego, więc będzie obchodzić nas tylko to. I od nowa, pierwsza tabelka. Mamy tak. 8 nie było tutaj w losowaniu, dziesiątki nie ma, trzynastki nie ma, czternastki nie ma, ale jest trzydziestka. Kochani, mamy trzydziestkę, a liczba czwórka, no to ja mam 3. Ale już widać, że w drugiej tabeli trafiłam tą trójkę. Można ją zaznaczyć, ale ona będzie tylko znacząca, jeżeli co najmniej dwie liczby wpadną z tego zakładu. I chwilowo zapominamy, kochani, o tym, że tu jest zakreślone. Uznajmy, że to nic nie jest zakreślone tutaj, więc patrzymy na drugą tabelkę. Ósemka nie pojawiła się, dziesiątka też nie, trzynastka też nie, czternastkę mamy i mamy trzydziestkę. Ok, to jednak zrobimy tak, to jest na pewno i to. Więc w ekstra pensji się nie udało, ale za to nam się udało w ekstra premii. I mamy tak, dwie liczby zwykłe plus jedna jakby ta specjalna. Już patrzymy według tabelki, co to nam przyniesie. Będzie nieco skomplikowane przez to, że jak tu już będzie coś zamazane, to w tym drugim będzie trzeba od nowa coś tam mazać. Ale już patrzymy. Interesuje nas właśnie stawka ekstra premia, bo w tej tabeli nam się udało. I mamy taki przypadek właśnie. Dwie liczby zwykłe i jedna ta nasza specjalna, więc 2 plus 1 i wysokość wygranej mamy 5 zł. Tak, 2 plus 1, tak, 5 zł mamy. Więc świetnie. Już mamy już kolejną piątkę, wow. Niebywałe, a jednak.
Ale mamy jeszcze jeden zakład. No to patrzymy. Już rzuca się w oczy, że udało nam się utrafić czwórkę w ekstra pensji, więc brakuje co najmniej dwóch liczb z tej tabeli, więc patrzymy. Jedynki tu nie było, siódemki nie było, było blisko. 15 nie ma, 21 nie ma i 32 nie ma. No to niestety, mimo że mieliśmy czwórkę, nic to nie da, ponieważ nie mieliśmy dwóch tutaj liczb. Co najmniej dwóch oczywiście, bo może być więcej. I zaglądamy do tabeli drugiej z napisem ekstra premia i tu specjalną liczbą była liczba 3. No my mieliśmy 4, więc tutaj by się nie udało, ale może być przypadek, że uda się dwie liczby z tych zwykłych, a więc sprawdzamy. Jedynki nie ma, siódemki nie ma, 15 nie ma, było dosyć blisko 15, 21 i 32, więc tutaj w ogóle nam się nie udało żadnej liczby, ani z tej tabeli, ani z tej drugiej. Jedynie liczba specjalna, ale ona jako jedyna sama w sobie nic nam nie przynosi. A więc kochani, pozytywny wynik. Wydaje mi się, że minus 8 zł to nie jest jeszcze najgorzej. Fajnie, że coś wpadło, ponieważ mamy tutaj łącznie 10 zł. Jest dyszka, kochani. A więc jednak da się coś wygrać w ekstra pensji. Mam nadzieję, że podoba Wam się taki filmik właśnie z takim, no, zakładami ekstra pensji właśnie. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę, będzie mi miło, subika. I właśnie myślę, że możemy próbować dalej, ponieważ jak coś wpada, to jest nadzieja. I miejmy właśnie nadzieję, że kiedyś coś wpadnie takiego mega i że będziecie tego świadkami właśnie. I za dużo mówię, właśnie wiem, ale coś mi to słowo dzisiaj wpadło i nie mogę się tego słowa wyzbyć, więc przepraszam Was za to. Kończę. Życzę Wam wszystkiego dobrego, kochani. Pa!